Gwałtu? Rety? Co się dzieje? Co tak pędzi poprzez knieje? Tak szeleści, chrzęści, trzeszczy, jęczy, stęka, zgrzyta, wrzeszczy? Postukuje stuku puku. Ćwir, ćwir, ćwierka, kuka, kuku, wali bęc i rzuca trach. Pluszcze plusk i spada bach. Chrupie chrup, chrup, łupie łup, łup. Dzyń, dzyń, dzwoni, tupie, tup, tup. Czasem klapie, klap, klap, klap. I znów człapie, człap, człap, człap. Co tak warczy, miauczy, glacze, tak rechocze, szczeka, kracze? Echo się na nogach słania, bo już dość ma powtarzania. Zapiszczało coś żałośnie i uciekło, gdzie pieprz rośnie. Pochowały się zwierzaki i umilkły wszystkie ptaki, bo przez lasy i przez knieje pędzą onomatopeje. Każda robi bum i brzdęk, naśladując jakiś dźwięk. Każda szura, szumi, skrzypi i chichocze, ho, ho, hi, hi. Gdy już miały dość hałasu, zbiegły się na skraju lasu i wrzasnęły. Pa! Cmok, cmok. Zobaczymy się za rok.